Pięknie zachowany talar Władysława czwartego Wazy. Moneta w gradingu N G C, nota A U pięćdziesiąt pięć, efektowny, okazowy w takiej gabinetowej patynie i przede wszystkim jak na emisję toruńską to bardzo dobrze głęboko wybity. Tutaj te monety często są właśnie takie płaskie, niepodobijane, a tutaj wystarczy spojrzeć na tego anioła i zobaczyć, jak rewelacyjna jest jakość bicia tego egzemplarza, jak głęboki właśnie z tymi piórkami widocznymi jeszcze ze skrzydeł. Dobrze widoczna twarz, elementy tutaj ubioru, czy chociażby herb Torunia, ta budowla z herbu Torunia na dole. Wszystko podkreślone znakomitą patyną. Piękna, bardzo okazała moneta. I jak na talara to z dobrą notą About Uncirculated. Zresztą patrząc na wygląd tej monety, odnosząc do noty, nie wiem jak dawny to jest grading, ale numer na cztery to raczej dość dawny, bo teraz chyba już około sześciu tysięcy, szóstka z przodu jest na numerach N G C, więc grading może być starszy, bo wydaje mi się, że gdyby współcześnie wysłać tą monetę, to myślę, że nota powinna być nawet większa. Proszę Państwa, tutaj naprawdę oglądając pod różnymi kątami, ja nie widzę elementów startych obiegiem. Wystarczy spojrzeć chociażby na królewską głowę, na te włosy, jakże cieniutkie, a jednocześnie niespłaszczone, niestarte, ostre. Czy tutaj elementy królewskiego ubioru. Bardzo fajny talar. Zdecydowanie polecamy. Piękny, ponadprzeciętny egzemplarz.